Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie, tutaj Darek z kanału dr-ebike. Zapraszam Was na wideorelację z KTM Ekspedycji, czyli eventu organizowanego co roku przez firmę KTM. KTM Ekspedycja polega na tym, że spotykamy się gdzieś w pięknym miejscu, tym razem były to Góry Izerskie. Jedziemy przez 2 dni rowerami marki KTM po górach. W tym roku pojechaliśmy do Czech. Wycieczka była naprawdę bardzo przyjemna. Nasze zadanie było takie, żeby sprawdzić, jaki jest realny zasięg silników SX w połączeniu z baterią 400. Te zasięgi są naprawdę duże, ale o tym później w filmie. Ja od lat jestem wielkim fanem rowerów elektrycznych, ale na tym evencie były też osoby, które mają żadne albo bardzo małe doświadczenie z rowerami elektrycznymi i posłuchajcie, co mają do powiedzenia po tym evencie. Kuba, proszę nie przeklinać, to się kameruje.
Kocham XT!
Oj, mama. I Justyna. I pan Grzegorz. Jak tam, pani Agnieszko, cała jesteś?
Boli mnie wszystko.
Gdzie byłaś, że cię nie było?
Ja pojechałam tam w lewo. <laughs>
Poobijany rower, czy nie?
Nie, ja zjechałam normalnie, tylko chodzi o to, że się pomyliłam.
Zagubiłaś się w lesie. Tak było. Jak ci się, Kuba, jedzie elektrykiem?
Jest wpytka nawet i w puzon. Szczególnie jak się włączy wspomaganie.
Włączasz dzisiaj?
Tak, dzisiaj tak. Zrobiłem coś pojebanego, nie? Włączyłem wspomaganie.
Dzień dobry, panie Kamilu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak się bawisz na tej wycieczce?
Rewelacyjnie.
A dużo w przeszłości jeździłeś na elektrykach?
5 dni.
Jakie wrażenia dzisiaj?
Postanowiłem, że na pewno kupię elektryka. I nie wiem, czy się przesiądę zupełnie z analoga, nie chciałbym, ale jako drugi rower must have. Musi być w domu, bo otwiera całkiem nowe horyzonty. No słuchaj, wiesz, jak się mieszka tutaj w górach, w Karkonoszach i trzeba te wszystkie wysokości kręcić z korby, a chce się eksplorować i gdzieś tam poznawać, czy szukać nowych ścieżek. Tego czasu też mam mało i w czasie jakbym pojechał na zwykłym rowerze, to zrobię co? Połowę tego? Nawet nie.
A jak z masą?
Co?
Ogólnie przeszkadza ci to, że rower waży więcej od analoga?
Przy takich featurekach, przy jakimś skakaniu, manualach, no to jest to odczuwalne, ale przy zwykłej jeździe tak naprawdę nie czuję, żeby to działało na jakąś dużą niekorzyść, czy żeby to było jakoś bardzo negatywne, nie? Bo tak naprawdę rower się też fajnie klei do tej ziemi, nie jest tak nerwowy jak analog w niektórych sytuacjach, więc ta waga może działać na korzyść.
Pamiętajcie, szlak turystyczny, więc możliwe, że są ludzie na szlaku, także...
Są naturalne przeszkody.
Adrian, powiedz mi, co my jedziemy teraz?
Lecimy traskę Promyk w Górach Izerskich.
Lecę tutaj za panem Adrianem. Adrian ciśnie. Adrian czasami przyjeżdża na zawody.
I zawsze na tych zawodach pięknie jeździ lokalny przewodnik, instruktor. Więc jakbyście byli tutaj w Izerach, to polecam. Aj, aj, aj. Nogi na pedały, pedały płasko.
Tak.
Delikatne dozowanie hamulców. Uśmiech jest na buzi, tak. Jak się pani bawi? Dlaczego?
Dlaczego? No tyle endorfin. <laughs> Plus takie dotlenienie. To wiesz, co się dzieje w głowie, nie?
Fajne te e-bajki.
Fantastyczne. No wiesz, czym wrócę do domu. <laughs> Nie ma wyjścia.
Jak tam twoje wrażenia po jeżdżeniu na elektryku wczoraj cały dzień?
Z ABS-em konkretnie.
Z ABS-em, tak.
Nie ukrywam, że na początku byłem sceptycznie do tego nastawiony. Z uwagi na to, że w 2018-2019, jak to zaczęło pomalutku wchodzić, to ten ABS był bardzo duży.
Mhm.
A teraz ten ABS jest dosłownie malutki, zajmuje tyle miejsca co nic i działa naprawdę super. Mamy tam dwa tryby, czyli ten All Road oraz Trail.
Tak.
Jeździłem zarówno na jednym, jak i na drugim. Tryb Trail był już taki nieco bardziej agresywny i pozwalał, żeby tam sobie móc zacisnąć, żeby na przykład, nie wiem, w czasie jazdy rowerem zacisnąć sobie hamulec, podbić minimalnie tył i na przykład obrócić się na rowerze.
Mhm. No nawet pivota można zrobić, bo ABS działa od 5 km na godzinę, więc jak dobrze zwolnimy, to nawet możemy pivota zrobić.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Tak. Więc generalnie jestem zaskoczony, jak to fajnie działa, bo naprawdę nie ukrywam, byłem bardzo sceptycznie nastawiony do tego, jak zobaczyłem, że mam mieć rower z ABS-em, tak miałem, no nie, wczoraj rower XC, czy tam trail, nie, nie trail, ten cross down, coś takiego krótkiego, wysokiego, z kierownicą, tak.
Mhm. No tak, tak, down country, tak. Mhm.
I tak drugiego dnia patrzę, no nie, rower z ABS-em, ale szczerze kompletnie o tym zapomniałem, w ogóle mi to nie przeszkadzało i było pytne.
Ale jeszcze dodam, że jest jeszcze trzecia funkcja z tego ABS-u, można w ogóle pójść w tryb off, tak, pójść w off.
Można go wyłączyć, ale nie skorzystałem z opcji wyłączenia, no bo w sumie chciałem po prostu zobaczyć, jak to po prostu działa, ale szczerze nie czułem się gorzej z tym ABS-em, niż jakbym go nie miał w ten sposób, to powiem, co nie?
Mhm. Mhm. A jak w ogóle te elektryki na Boschu dobrze ci się jeździło? Polubiłeś elektryki, czy dalej zostajesz
Tak, uwielbiam podjeżdżać na elektrykach z wyłączonym wspomaganiem.
Ja ci chciałem pogratulować, bo ty wygrałeś zawody, tak? Pierwszego dnia ekspedycji, tak, bo był...
Tak, Polska górą.
Tak, to ja tylko wspomnę, że taki był challenge, żeby po prostu jak największy dystans zrobić elektrykiem i jak najmniej zużyć baterii. I ty postanowiłeś, że 70 km przejedziesz bez włączania napędu.
Ja to generalnie nie wiedziałem, że taki konkurs jest. Dowiedziałem się tam po kilku kilometrach, jak jechałem na wyłączonym rowerze, bo na początku jechałem, bo bateria mała 400, tak myślę, rower lekki, to sobie pojadę na wyłączonym. Potem mi tam ktoś powiedział o tej myjce, ale myślałem, że sobie żartują. No i tak jechałem dalej, a potem kolejna osoba mi to powiedziała I tak w sumie nie wiem, czy mnie to zmotywowało, bo tak szczerze jechało mi się po prostu fajnie, bo ten rower był na tyle lekki, że nie przeszkadzało mi to. Aczkolwiek nie ukrywam, że ja na co dzień w ogóle nie podjeżdżam, tylko jeżdżę czasami do pracy rowerem, a tak to ja tylko wyciągam i więc byłem w szoku, że się udało.
Mhm. Ale
Niesamowite, cieszę się z wygranej. Chwała Wielkiej Polsce.
symboliczny żółwik.
Żółwiczek, cześć.
Jo. Cześć Kuba, dzień dobry.
Cześć, siemanko.
Jak tam dużo jeździsz w ogóle na rowerach? Jeździsz na co dzień na rowerze elektrycznym?
No, staram się. Znaczy na rowerze elektrycznym nie, mam MTB KTM Iron Prime, więc staram się jeździć.
Mhm. Mhm.
No, jestem chłopak z Mazowsza, więc wiesz, większość czasu to są jakieś puszcze, jakieś laski dookoła.
Mhm.
Warszawę ogarniam i jeżdżę po Warszawie sporo, bo wiadomo, korki, więc wolę sobie śmignąć rowerem na przykład niż samochodem.
Mhm. Mhm.
Więc jeżdżę tyle, na ile mi czas pozwala, ale nie jestem, wiesz, jakimś pro, tylko po prostu zajawkowiczem.
Mhm. Okej, no bo elektryk jest potrzebny wtedy, kiedy są przewyższenia, prawda? Robimy, a po prostu po Warszawie niekoniecznie potrzebujesz, nie?
Niekoniecznie.
Wspomagania.
Nie odczuwałem takiej potrzeby, żeby mieć elektryka, więc ta ekspedycja, na której to jesteśmy, to był fajny, fajny moment, żeby sprawdzić w ogóle elektryka.
Mhm. Mhm.
I ja miałem do dyspozycji SX-a i to jest rzeczywiście spoko połączenie.
Mhm.
Na koniec się zamieniliśmy, miałem CX-a. No i on daje trochę więcej powera, jest bardziej stabilny, trochę cięższy, a SX jest tak o tyle fajny, że jest leciutki, nie? Więc nim możesz bez wspomagania. Jak sprawdziłem baterię, sprawdziłem aplikację, tam było 60% praktycznie bez wspomagania jechałem, więc da się po górkach pojechać bez wspomagania, to sprawdziłem sobie.
Mhm. Okej.
No a gdzie większe przewyższenia i już po prostu nie było pary w nogach, no to dawałem sobie wspomaganie, ale nawet obyło się praktycznie bez turbo.
Mhm. Zauważyłem właśnie, że jak ktoś jeździ na co dzień analogiem, to jak się przesiada na elektryka, nawet z tym nie najmocniejszym silnikiem, tylko na SX-ie, to już czułeś duże to wspomaganie, prawda?
Tak. Eko to już dla mnie było spoko, pod mniejszą górkę, no i drugiego dnia, jak już rzeczywiście trochę zmęczenie nóg weszło, to powiedzieli mi chłopaki, potestuj trochę tą baterię, no to wtedy MTB, wtedy tour, tak sobie pociągnąłem trochę mocniej, no i rzeczywiście wtedy jest frajda.
Mhm. Mhm.
No i nawet te zjazdy, te takie trochę bardziej enduro, te single tracki, które zaczęliśmy po drodze, jest to fajne rozwiązanie.
Mhm.
Trochę już tam wozi po zakrętach, więc jak się na CX-a przesiadłem, no to dużo większa stabilność z kolei, ale SX myślę, że jest takim fajnym rozwiązaniem, które daje tą lekkość, swobodę.
Mhm.
Jeżeli ktoś cały czas nie chce jechać na wspomaganiu, to śmiało może sobie jechać bez wspomagania i dzięki temu bateria też wystarczy ci, nie wiem, na 100 km w górach, co moim zdaniem, no w moim wypadku 100 km, co moim zdaniem jest super, super osiągiem i daje na taką rzeczywiście dużą swobodę.
Mhm.
Nie?
A u ciebie od dawna ta pasja jest do gotowania? To od małego, tak? Czy jak to wyszło?
Ech, no od gotowania to od małego, no bo z ojcem to się inaczej nie dało, nie?
Mhm.
No bo ojciec mnie tak wychował, że Że musisz umieć gotować, w sensie inaczej.
Mhm.
Powiedział, musisz mieć jakieś zajęcie w domu, nie? Coś musisz robić w domu, nie?
Ja odkurzam.
No, ty odkurzasz, kto inny, nie wiem, kosi trawniki, whatever, co tam sobie znajdziesz. No i wiesz, no ja mówię, ja lubię gotować, nie? No to dawaj, razem zaczęliśmy gotować, potem jakieś tam kolejne szczeble, że tak powiem, nawet nie kariery, tylko hobby. No a potem się okazało, że to jest to, co mi najbardziej sprawia frajdę, bo gdzieś tam grałem na perkusji, studiowałem socjologię, ale to wszystko poszło na bok i zająłem się gotowaniem tak, można powiedzieć na poważnie, ale to jest praca, ale taki, wiesz, fan i przyjemność na co dzień dla ludzi gotować, jak widzę, że są zadowoleni, uśmiechnięci z tego, co gotuję, no to jest to ogromna satysfakcja po prostu.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, żółwik.
Żółwik.
Dzięki, hej.
A ty robisz ze mną wywiad?
Tak, oczywiście, bo tutaj widzę, że poprzywoziłaś takie specjalistyczne...
To nie ja, to nie ja, to od Welliu.
Co ty tutaj pijesz do śniadania? Widzę, jakieś specjalistycznie proszki mieszasz.
Słuchaj, no trochę musimy się wzmocnić, nie? Po takiej akcji, co mieliśmy dwudniowej. <laughs> Nie.
Jak ci się podobało w ogóle ekspedycja?
No słuchaj, jestem w ogóle zachwycona, tak? <laughs> Przede wszystkim nie sądziłam, że będzie taka frajda, a drugie co, to ja nie sądziłam w ogóle, że ja sobie poradzę, tak? <laughs> Ale to też jakoś dopinguje i napędza, także jak jedzie ktoś przed tobą, jedzie ktoś za tobą, no to musisz się dostosować jakby do tego. Nagle masz więcej siły i więcej jakby motywacji.
Tak, a ciężkie są takie pierwsze kroki na elektryku, czy łatwo ci było opanować cały system, wiesz, zmienianie trybów, przełączanie?
Wiesz co? Mi było łatwo, dlatego że jeżdżę na ostrym kole. Ja w ogóle jak zaczęłam jeździć na rowerze, to chciałam sprawdzić się, żeby nie było żadnego wspomagania, <laughs> żadnych przerzutek, więc tylko siłą własnych mięśni, żeby jednak wyrobić tą taką formę trochę, nie? Więc to było naprawdę fajny fan. Na początku ja myślałam, że elektryk to nie rower, no wiesz, wsiadasz, bo jak jeździłam jednak na trasach, to było widać, że wiesz, ty kręcisz 10 razy, a ktoś przed tobą raz, raz, <laughs> więc mi się to wydawało, że to jest jednak praca dla leniwych, ale nie na takich trasach. Można się zmęczyć. Powiem tak, to co sprawdziłam na własnych plecach, chyba wszystkie mi się kręgi poustawiały. Plecy się tak rozmasowały po tym.
Oglądasz ten materiał i zastanawiasz się, no dobrze, ale gdzie są nowości KTM-a? Nowości KTM-a były, ale nie mogę ich pokazać teraz. Teraz jest czas na podziękowania i jak zwykle bardzo dziękuję Tobie, drogi widzu, za to, że oglądałeś to wideo. Bardzo dziękuję też panu Andrzejowi z firmy TRW Sport, importera KTM na Polskę, za to, że po raz kolejny zaprosił mnie na ten event. I oczywiście bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom, z którymi spędziłem bardzo miłe dni w Górach Izerskich. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło z prądem. Yo!